Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku z serii Star Stable. I słuchajcie, tak dalej nie mam odblokowanej epony, dlatego dzisiaj jesteśmy w kolejnej lokalizacji, gdzie mam, słuchajcie, zadanka. Więc dzisiaj jesteśmy w Jodłowym Gaju, ponieważ mam tu dwa zadanka, które nie są ukończone już och, od da bardzo, bardzo dawna. Ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam was do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I jeżeli chodzi o tego pięknisia, jest to Petra, która jest aktualnie dostępna przy starej chacie Jaspera, czyli przy Moorland, wraz z siostrą Erinis. I słuchajcie, to są konie, które są stworzone z kamieni runicznych. I jak naciśniemy H, to wygląda właśnie w ten sposób. Jest to wersja ta niemagiczna. A jak znowu naciśniemy H, to jest właśnie takim kamieniem, można powiedzieć. I one są dostępne aktualnie do siódmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ehm, tak, do kupienia chyba za siedemset pięćdziesiąt starcoinsów, jeśli dobrze pamiętam. Całe wyposażonko jest ze sklepu globalnego, oprócz chyba postaci, bo z tego co pamiętam, to koszulka i czapka to jest Midsummer. Więc słuchajcie, przechodzimy do zadanek. Mam tutaj, słuchajcie, zadanko tutaj. Takie nieukończone w ogóle o jej koniu. I piszcie, czy są jeszcze jakieś takie bardzo duże ścinki, czy już nie, czy już w końcu ogarnęłam tego O B S-a i jest, słuchajcie, lepiej. Wydaje mi się, że tak, ale ocencie sami. I mamy, co mam y, zrobić. To nie wygląda na normalną chorobę. Może powinniśmy porozmawiać z weterynarzem z miasteczka Srebrnej Polany. Czy możesz do niej pojechać i odpowiedzieć, opowiedzieć o stanie Summer Brace? Tak, i to jest, słuchajcie, właśnie jej koń. I oczywiście teraz nie będę wam przycinać, lecimy jak najszybciej e, tutaj. I mamy e, do miasteczka Srebrnej Polany, więc musimy znaleźć miasteczko Srebrna Polana. I lecimy teraz do weterynarza i dowiemy się, co mamy robić dalej. A jeszcze jedno zadanko tutaj w Jodłowym Gaju znajduje się przy, przy kurach. Tak, przy kurach i tam przy ogrodzeniu i przy owcach. O matko, ile tu w ogóle się zadań, słuchajcie, pojawiło. Ale dobra, tu gdzieś był weterynarz. Mm, tu. Dobra. Oj! Dobra, teraz to był niezły lag. Co mamy zrobić? Och, to nie brzmi dobrze. Um, Rada od weterynarza. Muszę się nad tym chwilę zastanowić, to brzmi nieco znajomo. W każdym razie najważniejsze jest teraz nakarmić i napoić konia. Mam pomysł, pomożesz mi? Rada od weterynarza. Chore zwierzęta nie chcą jeść, ale jeśli nakarmić je z ręki, czasem y, coś zjedzą. Chcesz spróbować? W międzyczasie przeczytam kilka książek i stare notatki. Możesz wrócić do Felicji i powiedzieć jej, że nad tym pracuję. Dobra, a to w ogóle, słuchajcie, zadanko jest zwierzęta zaczipowane, to jest w... Żebym się teraz nie pomyliła. To jest w ogóle zadanko chyba z Fortu Pinta. To w sumie, słuchajcie, może to też zrobimy. Cześć Paulina, czy zwierzęta zaczipowane? Wstałam wcześniej rano i poszłam na- się tym zająć. Możesz powiedzieć strażnikowi, że wszystkie zwierzęta są za- zaczipowane. Miłego dnia. Ja nawet nie pamiętałam o tym, słuchajcie, zadanku. Więc e, teraz, słuchajcie, lecimy i najpierw wracamy do Felicji i zobaczymy, e, czy będziemy musieli wrócić do miasteczka, tutaj do weterynarza. Jak tak, to szybko skoczymy jeszcze, słuchajcie, do fortu, bo może to się okazać, że to za tych zadań mi brakuje może. E, do odblokowania Epony, gdzie tu jest e, wioska Jodłowy Gaj. Bardzo bym się cieszyła, jeżeli by mi się udało w końcu ją odblokować. Nawet nie, że Eponę, tylko to zadanie z Helgą, ponieważ niby mam wszystko, a jednak czegoś jeszcze mi, słuchajcie, brakuje, żeby odblokować tamto zadanko. Okej, wróciliśmy do Felicji. Powrót do stajni. Rozmawiałeś z weterynarzem, co powiedziała? Powrót do stajni. Och, mam nadzieję, że to nic poważnego, ale odżywianie jest teraz najważniejsze. Więc karmienie z ręki dobrze brzmi. Spróbujmy. Karmienie Summer Brace. Brace? Tak. Weź to i nakarm Summer Brace. Breeze. Nie wiem czytać. Jest w lewej części stajni. Dobra, to słuchajcie, zostawiam tu pięknisia mojego. I lecę tutaj. Cześć, biedaczku. Chodź, damy ci jeść. I cię napoimy. Dobra, mamy to. Więc teraz tu do Felicji. Och, co za ulgę dałaś mu jeść. Czuję się nieco lepiej. Jak się y, ma Summer Brace? Summer Brace nadal nie chce jeść ani pić. Możesz znowu porozmawiać z weterynarzem. Możesz skorzystać z transportu na farmę Steve'a, jeśli myślisz, że to za daleko. Okej, ale z, y, mamy do miasteczka Srebrnej Polany teraz. W sumie wydaje mi się, że tam właśnie nie było tego drugiego transportu. W sumie już nie pamiętam, jak to było, słuchajcie. E, Okej, czyli słuchajcie, miasteczko Srebrnej Polany. Lecimy jeszcze tutaj i polecimy zaraz do Fortu Pinta, aby powiedzieć y, y, ochroniarzowi, że są zaczipowane zwierzęta. Kiedy to było, słuchajcie, zadanko. Ja o nim całkowicie zapomniałam. E, źle jadę tu.
Ja myślałam, że już trzeba było tylko powiedzieć, a tu się okazuje, że nie. I wjechałam w drzewo i był lak. Jeszcze coś chyba jest nie tak. Ale na pewno jest lepiej niż za ostatnim razem, słuchajcie. Dobrze, że tu jesteś. Czytałam moje stare notatki. Nietypowa choroba. Jak mówiłam, czytałam moje stare notatki i książki i znalazłam kilka przypadków, które są podobne do tego. To może być cokolwiek od niezwykłej gorączki do czegoś jeszcze gorszego. Ale nie powinniśmy martwić Felicji. I co o tym sądzisz? Nietypowa choroba. Tak czy inaczej, miałam podobny przypadek kilka lat temu. Nigdy nie dowiedziałam się, co to było, więc i teraz nie jestem pewna. Ale mam pomysł, co możemy zrobić. Specjalny lek dla koni. Jest specjalny lek, napar, który można podać koniom, które mają dziwne objawy. Nie mogę zagwarantować, że zadziała, ale warto spróbować. Chcesz mi pomóc? Okej, specjalny lek. Jesteś gwiazdą. Potrzebuję pomocy w zbieraniu składników na napar dla Summer Brace. To będzie czasochłonne zadanie. Muszę jechać do Felicji i Summer Brace na bliższe oględziny. Dobra, przesyłka dla Avalona. Rozmawiałam z Avalonem w Valedei, który robi świetne mikstury. Razem doszliśmy do wniosku, że dasz radę znaleźć dla nas pewnego wyjąt- pewne wyjątkowe jabłko. Gdy ci się to uda, daj je Avalonowi. Może pojedziesz do sadu jabłkowego naprzeciwko star- sterczących skał? Ponoć każdego roku, gdy jabłka dojrzewają, jedno lśni niczym złoto. Ruszaj tam i znajdź ten owoc. Szybko, bo mamy coraz mniej czasu. Czekajcie, gdzie to jest? Okej, to jest tutaj, ja sobie to zaznaczę. Ale słuchajcie, lecimy najpierw do e, Fortu Pinta, więc już widzimy się na miejscu. Okej, i słuchajcie, jesteśmy w Forcie Pinta, więc szybciutko tutaj... O, melduj. Zwierzęta zaczipowane, doskonała robota. Odmaszerować. Dobra, czyli słuchajcie, jest ok. Mamy tutaj to zadanko, więc teraz lecimy szybciutko. Wydaje mi się, że szybkim transportem tam podskoczę na Rancho Starshine. Rancho Star... Tam też w ogóle mam, słuchajcie, zadanka. Rancho Starshine jest. Yy, też do zrobienia, więc muszę też w końcu, słuchajcie, tam też dotrzeć. Może w przyszłym odcinku? Zobaczymy, słuchajcie. W ogóle piszcie mi, jakie konie chcielibyście częściej widzieć na odcinkach. Macie może jakiegoś swojego ulubionego, yy, którego byście chcieli częściej widywać, bo powiem wam, że yy, no, rodzinka się bardzo powiększyła, jeżeli chodzi o konie. Yy, I no naprawdę yy, można powiedzieć, że poszalałam.
Więc naprawdę możecie, macie bardzo dużą gamę, jeżeli chodzi o konie i możecie mi pisać, jakie byście chcieli częściej widywać. Tak poleciałam na skróty, ale może akurat tu znajdę to jabłko. Czy gdzieś tu jest to jabłuszko? W ogóle usunę już znacznik. Dobra, gdzieś tutaj wychodzi na to. Chwila, to nie będzie gdzieś... Nie. A, tu jest, dobra, dobra, widzę, widzę. Chodź, jabłuszko. Okej, no to teraz słuchajcie, lecimy do Avalona. Widzimy się na miejscu. Okej, i słuchajcie, jesteśmy w Valedale, w wiosce Valedale. O, jaka ścinka. Okej, i słuchajcie, jesteśmy w wiosce Valedale. Lecimy tutaj do naszego Avalona. I czy zrobi nam od razu ten napar? Cześć Paulina, och, znalazłaś jabłko. We- weterynarz powiedziała mi, że przyjedziesz. Użyję jabłka jako bazy do lekarstwa. Jutro będę potrzebować więcej twojej pomocy, ponieważ będą potrze- potrzebne jeszcze dwa składniki. Teraz jednak muszę zająć się naparem. To trochę zajmie. Felicji mówi, że jest... Y, y, Felicji mówi, że jest ci niezwykle wdzięczna za pomoc w tym ciężkim czasie. No i właśnie, widzicie, słuchajcie, wykrakałam. Y, tak, mamy, słuchajcie, y, czasowe, więc jednak zostaniemy przy tym zadaniu do następnego odcinka. A teraz, y, tak jak mówiłam, tam w Jodłowym Gaju jest jeszcze zadanko, więc widzimy się już na miejscu. Okej, słuchajcie, jesteśmy przy kolejnym zadanku, czyli mamy Andy'ego. Cześć Paulina, chcesz trochę jabłek? Mamy całe mnóstwo, możesz zebrać trochę jabłek i zawieźć je do babci. Musisz tylko włożyć ręce za siatkę ogrodzeniową. Jajka są w siatce. Jejku, jajka! A ja jabłka! Gratuluję zerowego rozumu, Paulinka. Ale dobra, tuzin powinien wystarczyć. Mogłabyś pojechać z koszykiem jajek do Jodłowego Gaju. Obiecuję, że babcia będzie zachwycona. Powodzenia, jedz ostrożnie. W przeciwnym razie jajka się rozbiją. Dobra, czyli musimy iść po jajka. Widzicie, jaka mądra jestem. Już y, myślę cały czas o tamtym zadaniu normalnie. Dobra, i teraz... Hmm... Gdzie, którędy by tu jechać? Chyba tędy będzie szybciej. A wiecie, jak ja to zrobię? Robimy tak.
I teraz zwolnimy. I to będzie maleć. Maleć na spokojnie. Więc słuchajcie, tak, lecimy z jajkami, nie jabłkami. I w sumie to piszcie mi, czy chcecie, chcecie gdzieś jakieś konkretne zadania, żebym zrobiła w konkretnych miejscach. No bo jak widzicie, epony to chyba bardzo szybko nie odblokuję. A jest naprawdę dużo zadań, których jeszcze nie zrobiłam, więc możecie mi na przykład napisać, że hejka, chcę, abyś pojechała i zrobiła zadania na Półwyspie Południowego Kopyta. W sumie... W sumie mam tu parę zadań na tym półwyspie, więc w sumie to nie byłby taki, słuchajcie, głupi pomysł, żeby w końcu tutaj zrobić zadanka. I w sumie tu jest dużo zadanek, czyli w, przy stajni Jorvik. No i w sumie tu jest dużo. I tu się nagle bardzo dużo pojawiło. Kurczę, w Moorland mamy bardzo dużo. Ojejku. No to y, mamy co robić, słuchajcie. Tak, możecie mi napisać, gdzie chcielibyście, e, żebym poleciała i zrobiła zadanka. Może akurat e, wtedy je tam zrobię, bo nie obiecuję. Przeważnie jak nagrywam, no to jednak wiecie, e, czasowo to może się nie zgadzać. Czyli na przykład wy mi napiszecie pod komentarzem, pod komentarzem, pod tym filmikiem, że chcecie, żebym na przykład zrobiła zadanka w Moorland, a ja na przykład zrobię już zadanka gdzieś indziej. Więc e, tak to, słuchajcie, bywa. Ale może akurat napiszecie i, i będę nagrywać to tam, słuchajcie, w to miejsce. Polecę sobie. Daleko jeszcze? Dobra, nie, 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 bo ja nie chcę przegrać. Więc y, jedziemy na spokojnie. Abym tylko y, zrobiła to zadanko. Nie wiem, czy będzie długi ten odcinek, czy krótki. Y, słuchajcie, zobaczymy. Na razie chcę dowieść te jajka. Ale wydaje mi się, że jednak są te lagi jeszcze. Jeszcze muszę coś, słuchajcie, tym, z tym O B S-em tam pokombinować.